Yo, siema po przerwie.
Naprawię światło od razu.
I dzisiaj jesteśmy z... O! Szymonek, jaki biedak, zabił Bartusia na moich oczach. Ojoj. Debil. <laughs> Debil.
Po pierwsze, ja ci kurwa nie widziałem, skurwysynu. Kurwa, ja
I teraz macie...
Jakieś flaga dostałem.
Szymon, możesz przestać troszkę przeklinać? To jest w końcu niby family friendly content, chociaż jakbym widział 3 miesiące temu odcinek.
Wiktora kikujcie.
Szymona.
Dalej,
Szymon jest.
ściskajcie.
Jest!
A mogę wyrażać poglądy
Wygraliśmy. Wygraliśmy.
Fajno.
polityczne?
Pamiętacie o łapeczce w górze. Kąciak, powiedz coś.
Chuj ci wie.
<laughs> Kąciak. Ej, wiesz jak cię słabo słuchać, człowieku, weź sobie mikrofon napraw.
Nie, musi podgłosić go. Jak przebywa na laptopie, no to ma ściszony mikrofon.
Nie.
No jest Kąciak w końcu.
Wtedy by powiedział.
Żyje.
Jej.
Ma normalny dźwięk.
Bo ja muszę... Wiktor, po pierwsze nie naprawić, tylko podgłosić. Ten. To jest prawda. Podgłasza się mikrofon.
Nie, wcale nie wiedziałem tego. Jako youtuber przez kilka miesięcy, nie?
Dobrze, powiedz, gdzie się podgłasza. W systemie oczywiście. Powiedz.
Systemie? Człowieku, myślisz, że ja w system patrzę?
No właśnie.
Ja biorę tą wajchę i przyciągam ją w bok.
Nie musisz się pierdolić tym, żeby specjalnie na OBS-ie podgłaszać dźwięk, żeby ci ładnie działał.
I Bartek, wyłącz kamerę.
Ogólnie tylko jednym właśnie podgłosem zrobisz to i
Ale
Bartek.
tyle.
Szymonku, wiesz, że ja już nagrywam.
Fajnie mnie to...
Bartek, wyłącz kamerę.
Super to ma.
<laughs> A powiecie coś do widzów?
Nie.
W końcu i tak jest tylko 30, więc...
Nie.
No i widzicie?
Morata.
Bartek nawet w
Tyle.
To złe słowo, które nienawidzę.
Robloxie.
O.
Eluwina! Naprawdę to jest złe.
Chyba wolałbym, żeby było 10 graczy. Jest chaos. O, ciało. O, ciało.
Morata. Morata.
Byłem w ofisie i ten.
What?
Moratę, Moratę!
I ten.
Moratę kikujemy.
Muraty.
No ja byłem w ofisie, debile.
Morata mnie zabił.
Kociek jak się sra, to zawsze jest zły.
Dalej.
<laughs> Kociek.
No dobra, dobra.
Kikujmy go od razu.
Morata to jest.
Moratę!
Dobra.
Moratę!
Dobra, ściskamy go.
Mnie zabije Błażej, to ja mówię na Błażeja.
O, to ciekawe.
Serio?
Nie? Ja ci się zmszczę. Poprzednia runda. Ja zabiłem Moratę. Morata to jest Błażej.
Dobra, ja...
<laughs> O, był.
Crazy.
A se poszedł do innego pokoju i myśli, że wyszedł.
O.
<laughs>
O kurwa.
Lol. Ej, Bartek, pamiętasz nasze czasy Robloxa, jak graliśmy w Pokemony? Mój Boże, jakie to były super gra.
Tak.
No, ej, muszę
Ej.
Tak, to była świetna gra.
znaleźć kiedyś tą grę.
To? Ej, wiesz co? Ja nie rozumiem, czemu ludzie porównują Robloxa do Minecrafta i mówią, że to
Znowu crewmate.
Robloxa? Jak można porównywać Robloxa do Minecrafta? To jakbyś, nie wiem, porównywał ser do szynki.
Wiktor, wiem, ale ludzie tak mówią. Ja mówię, czemu tak?
Wiktor, to jesteś ty! Zamknąłeś przy okazji. O, ty ha.
Co?
Help me! Przyjdźcie tutaj do mnie.
Jaki...
Do elektryka śmigać tam.
Co ty masz za problem, człowieku?
Dlaczego mnie nie Przy okazji zamknął elektryka, a ja jeszcze jak...
Szymon ma problem alkoholowy. Help him.
A chuj z tym! Wiktor, spierdalaj.
<laughs>
Kurwa.
Ej, Szymon sam potwierdzi, że ma problem alkoholowy.
Ale
Okej, wiemy, że Szymon to alkoholik. <laughs>
podczas jak się zaczyna gra, to najpierw wyłącza prąd i tyle. No i zamyka. To jest podejrzane. No kurwa. No i teraz zamknę.
Podejrzane jest to, że jesteś alkoholikiem w tak młodym wieku. <laughs>
Po pierwsze, nie. Nie jestem alkoholikiem.
Nie. A czemu powiedziałeś, że jesteś? <laughs>
Nie, nie powiedziałem.
Bo tak.
Bo
Nie? Ja nic nie mówiłem.
jak będzie mi się chciało montować, to żebym wstawił ten moment, okej?
Nie jestem alkoholikiem.
Teraz wstawię ten moment. Jak mi się będzie chciało montować, pewnie nie będzie mi się chciało i od razu go wrzucę. <laughs>
No i to kurde, no.
A co ci chodzi?
I że co ten moment, co ja...
Nie, Morata mnie zaraz zabije. Czuję to.
No Morata, ha ha ha.
Jak zginę, to jest koniec.
Fuck.
Jest ktoś tam? Dobra, jesteście. Chyba. Dobra, jesteście.
Dobra, Szymek, zrób to.
No kurwa.
Czemu wy nie naprawiacie tego?
Bo mają problem alkoholowy.
No zrobiłem.
Dobra, idę za nim.
Mają problem alkoholowy.
Poświęcę. Ej, zniknął.
<laughs> Zniknął.
Bo wiesz czemu, bo masz ping.
Cóż za magiczna
Nie.
Ej, mnie się typają wszyscy.
siła.
Nie, nie, nie.
Idzie za mną. Idzie za mną, zabije mnie zaraz. A nie, jakie wiele, jakie lagi mam.
Kto jest storage zamknął? Proszę bardzo.
To duży masz ping, masz ile pingu?
150 pingu, Jezu święty.
Kamerę było.
Tepią się u mnie.
Czekajcie, ja muszę tu Epic Gamesa wyłączyć.
300 pingu, czasami nawet
No wiesz,
Skype'a.
Nintendo.
ping no, zawsze może być.
Teams.
O, teraz mam 200, stuwa.
No dobra.
Mhm.
Discord wychodzę. Dobra, chyba wszystko co mogłem już wyłączyłem.
No wiesz, Wiktor, u każdego może być 50, ale zależy też.
Ale mój laptop pracuje.
Na necie siedzą wszyscy pewnie.
Nie dziw się, Wiktor.
Grają sobie w te gówniane gierki dla dzieci.
Każdy sprzęt musi pracować. Za to wchodzę. Się kurwa zjeb.
Ej, zgłoś.
Dobra, idę zrobić elektryk. Wiktor! O, na oczach, spierdalaj ode mnie!
Nie! Nie!
Kurwa!
Jest! Nie!
Kurwa!
Nie! Ale zrypałem!
Wiktor na oczach wychodził z Wenta. Kurwysyna.
Nie! No nie!
O, klepiemy Wiktora.
Ja widziałem, że ktoś strzelał, ale
O.
Kto zabił, ale śmieć.
nie. Przepraszam cię, Bartuś.
Ja poszedłem strzelać, ale powiedziałem
Ja ci kurde dam w następnej rundzie.
przy tym...
Przepraszam. Dobra, nasz smok.
Klepiemy Wiktora.
Nasz smok.
Daj Szymonkę, ja ci dam.
Ja wyjdę na chwilę, za sekundę wrócę, okej?
Za
Dobra.
Masz nie.
sekundę. To będziemy czekać na
<laughs> Za sekundę.
Zemsta była super.
Fajnie. Fajnie, że mi się...
Jak twoje stare.
Jak będę impo, to wiadomo co wyjdzie.
Wiktor, jak on się na mnie mścił, to on zabił mnie przy wszystkich i on nikt mnie kurde nie, nikt go nie podejrzewał.
To pierwszy leży.
Dobra, zaczynamy, jest nas pięciu.
Bartek, bądź czerwony. O dobrze,
Ej, czemu jest
No,
czerwony.
publik?
na zielony mi zmienia jakoś z dupy.
Jakiś Kasper weszł, dobra.
To jest zjebane.
Dobra, jakimś Kasprem gramy. <laughs> Jakimś Kasprem.
Jeszcze jeden byłyby dwa impo.
Nie, ale bez sensu.
Dobra, info, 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 info. Info.
Wolę z wami gadać. O, wyszedł koleś.
Czarny ekran mam.
O.
Kasper i tak
Kurde.
Ale super.
A było impo, czy...
Crewmate'a znowu mam.
No i niestety.
Było impo?
Niestety.
Nie.
Ej, mogę się wyciszyć, żeby gadać tak, wiecie, do kamery czy coś?
Dobra, idę za tobą. Jak mi się tepa znowu. Nie no, nie da się tak grać.
Dobra, to ja się teraz wyciszę, dopóki na discussion time nie będziemy. Dobra, więc jak widzicie, wyciszyłem się, te cioty teraz mnie nie widzą. Niestety ostatnio troszkę zrypałem. Ale myślę, że i tak spoko. Bartek się teraz będzie mścił. Bartek się teraz mści. Jak widać, Bernardo. <laughs> Bernardo tak jakby mi skręcił kark, tak zwanie. Aż mam.
Proszę nie hałasować mikrofonem, proszę przestać.
Odbytozowy.
Kur... No ja
Nieważne.
Ja bym Wiktora profilaktycznie kliknął.
pier... Ale poczekaj, to jeszcze...
Tylko że ja nie żyję.
To nie zależy od tego, że wyłączę.
Ej, podpowiada!
Każdy musi wyłączyć.
Oszust. Konciak jest, konciak.
Konciak ja.
Elo.
Nie ma tak mówić na kociaka. Oni są tacy, no. O, proszę bardzo.
No na...
Dobra, Wiktor nie żyje.
XD.
No dobrze.
A więc konciak jest na 100%.
Jestem impo! Proszę, zaufajcie mi, Błażejek. Proszę cię.
A ty taki Błażejek.
Nikt ci nie ufa.
A taki Błażejek. Teraz masz za swoje. I pomiędzy żebra. I pomiędzy.
O! Karol, miałeś klucz?
Nie, w dupie.
A, kur... No, w dupie jak ci mama wsuwała.
XD.
To jest Diego Jota.
Ciebie z dupy wysrała, więc. <laughs>
Nie, nie jestem, ja nie zostałem nawet impo.
Popraw się, Wiktor, popraw się.
Ja też nie jestem impo, bo ja robiłem taski.
10 gier z rzędu nie jestem
A ja
O
impo.
srałem.
nazwie włączenie światła w elektryku?
A ty byłeś wtedy 3 gry z rzędu, więc jesteś podejrzany.
No dobra, no to możesz na mnie mówić. To jest Diogo Jota.
Podaję... To
A taki
Nie no, Moraty kiknijmy już profilaktycznie.
na kogo?
profilaktycznie.
<laughs> No, profilaktycznie.
To jest albo Morata, albo Bernardo.
No właśnie, nie mówię.
No i brawo, przegraliście w
Kurwa.
Przyznam.
tym momencie.
Ale Morata jest...
Ej, zauważyliście, że kolorów już nie ma, kiedy się wysyła na info?
To da się włączyć i wyłączyć.
No.
No, rozumiem. Ale sądziłem, że to było...
No ja to włączyłem przed chwilą, że nie da się patrzeć.
Okej.
Dobra, tylko nie mnie, Błażej, nie mnie.
A ty taki Błażej, a ty taki Błażej nóż.
Ale ja nie jestem.
No i co?
Wiem, że jesteś.
Którego?
Nie.
Ja bym ci nic nie zrobił, kolego.
Daj jeszcze trochę tasków zrobić.
Właśnie, daj nam skończyć taski.
Ale nie jest...
Typ jest
Ja...
Jeszcze chcę trochę tasków zrobić.
Okej, rób taski, zabiję cię.
<laughs> Visual taski muszę wyłączyć.
Bo nie jestem impo.
A u ciebie, Bartek, strzelają te działa?
No. I nie, muszę sprawdzić.
No już nie mogę strzelać, więc...
Odejdź ode mnie. To tak tam.
Prostota.
<laughs> Kurwa, jak kurwa.
Błażejek wszystkich porobił.
Gość się przyglądał.
<laughs> Ale to było najlepsze.
Jest, Morata przegrał.
Morata
Najważniejsze.
Visual taski musimy.
Sprawnie zaczął mówić na mnie i no i tak to się kończy, jak tak mówi na mnie.
Dobra. Kończy się, żygamy w kiblu.
W dupie to ma.
Dobra, zaczynamy.
Easy win.
Co nie, jak on nie jest, to musi...
Ja się wyciszam, nara.
Teraz muszę być impo.
Dobra, wyciszyłem się. No i kogoś wywali.
Ej, zajebało mi.
Powodzenia.
Nata. O,
Błażej.
No crewmate, no.
wyjebał mnie.
No nie. Kurwa.
Nie
Jest Bartek.
No już widzę.
wyjebał.
Ej, znów to się...
Bartek albo Szymon.
Ja nigdy kurwa nie. Ja tylko jeden raz, a ja chciałbym
Tak, zmniejszę time.
Dobra, zabij mnie już Morata, dalej.
być kurwa.
Chodź tutaj.
XD.
Na dropshipa chodź.
Miałem się wyciszyć, ale już patrzę, że taka fajna dyskusja jest, to się trochę włączę, nie? <laughs> Jak coś to nie jest.
No bo na
Ja czekam, aż mnie zabije Andrzej.
A Błażejka wywaliło.
odcinek ma coś być. Na odcinek ma być.
Błażejk ma naprawdę słabego neta.
Nie, po prostu ten serwer jest chujowy.
Normalny jest, 50 pingu człowiek. No 100 może, ale jak mój laptop się postara, to...
No tak, ja nawet mam 300 pingu.
Ja też mam 100.
Jak mój się laptop postara, to może mieć nawet 50, więc... Staraj się, więc dobra.
Wytyfy.
Po co to zrobiłeś?
A?
<laughs>
A ty wiesz, że ping to jest od neta.
Przecież nie umarł.
Dobra, głosuję na Szymona. Szymon mi najbardziej śmierdzi.
No. Wiktor, czemu? Nie masz żadnych dowodów, tylko przecież cisnął.
Ty jesteś.
What?
Dobra, ja na Szymonkę. <laughs> Profilaktycznie na Szymonka.
No.
Ale to nie jestem ja, jak coś.
No,
Ale to nie jestem ja.
No ja tak samo nie.
no kurwa.
To będzie moralny który.
<laughs> Szymek. Ciekawe, kto na...
Ej, Błażej, teraz nie jestem impo i nie...
Dalej, stary, jebany.
Czy to był Szymon?
No dobra, będę cicho. Graj se.
Dowodów.
No i proszę bardzo. Mówiłem, że Szymon...
Ja też.
Wiktor, z czego ty się kurwa śmiejesz, jak nie miałeś dowodów?
Ty debil Błażej mówi, że to ja.
Powiedz.
<laughs> On nawet nie gra XD.
<laughs>
<laughs> To
<laughs> Nawet.
Ale nic nie mówię.
Morata.
No ja bym cię wrobił, jak się zreportował jeszcze.
Nie.
Jestem ciekawy, o co chodzi z tym.
Morata.
Jak to zrobię na meeting, to ciekawe, co to zmieni.
Nie.
Te kabelki będą teraz inne, czy coś takiego? Nie jestem pewien.
A potem zagrajmy sobie na dwóch impo.
Ja nie mogę, ile to już gier z rzędu. Nie mogę z tym.
Nie no, dzisiaj już się nacieszyłem zabawą.
A
No i nas
Ja to serię już
tu
zaraz zabije.
kontynuuję.
taki kącik, ale jeszcze jedna kosa w plecy nie zaszkodzi. <laughs>
Patrzaj, nie mnie, nie mnie. Kociaka.
A nie jestem impo.
Wiktorka profilaktycznie zawsze można sieknąć.
O ty, o ty.
Bartek, zaufaj mi.
No też, Wiktorka też możesz.
Czemu ja? Czemu ja jestem na waszym celowniku życia?
Tak, to w sumie nie muszę iść.
Zaufaj mi.
No chodź, chodźmy już po niego.
Nie.
Dobra, visual taski są wyłączone i super. To mnie cieszy. Nie! Nie! Kąciek mnie goni. Kąciek mnie.
A skąd to wiesz, jak jesteś impostorem?
Bartek, chodź.
Nie?
Nie.
Czekajcie, muszę asteroidy zniszczyć.
Uf, dobra, udziegłem. Chyba. Chyba, że tu się na mnie czai. Czai się na mnie! Nie!
O nie! Gdzie jesteś?
Nie!
Idę ci pomóc. Gdzie jesteś?
O dwa! O dwa.
Dobra, idę. Jestem blisko.
O! Teraz znajdziesz moje ciało!
Przy drzewku się spotkajmy. O.
Teraz znajdziesz moje ciało.
Czyli ja byłem z Bernardo cały czas.
Szymek szedł za Wiktorem.
Tak.
Jest Szymek. To jest Szymek.
Albo Morata.
Dobra, jak ty tak gadasz, to jesteś ty na pewno.
On szedł, on był z Wiktorem. On był z Wiktorem. Ja robiłem kurde taska z
Gdzie byłeś? Gdzie byłeś?
Tam, gdzie są te komputerki.
Gdzie byłeś?
Ja weszłem tam, gdzie są te komputerki takie.
A ty gdzie byłeś, Szymek?
Dobra, jak nic ty zapraszasz, to już jest wystarczający powód, żeby cię kiknąć.
Nie, dobra, kiknijcie mnie. I co za niedorąbańcy. Szymek był z Wiktorem. On wchodził do Wiktora.
Ale ja...
Cepie.
No
Wchodził do mnie.
Dobra,
Słyszysz?
dobra, zaufajmy
Jezu,
to
Moracie, co nie?
zamykam dupę.
chyba on nie jest.
Jezu, zamykam.
Bartek, zaufaj.
Zaufaj penisowi.
No chyba tak, bo on ten. On tak, że morda jakby nie był faktycznie.
Zaufaj, zaufaj penisowi.
No, bo... Bartek, chodź do mnie, bo Szymek tu jest. Bartek.
No ale przecież ja tylko czuję, że przycisk spelu.
O nie, czekaj, kręcę kółkiem. Dobra, przyjdę.
O nie, niepełnosprawny za kółkiem.
Przycisk. Przycisk. O, tu jesteś, chodź tutaj, chodzimy.
Nie, reaktory. Ja idę do
Ha, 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 ha.
Nie dalej to moje.
lewego.
Jak
Ja do lewego.
Ale się zjarał.
To ja idę do prawego.
Niech impostor idzie jako jedyny. Jak kogoś podejrzewacie. Żeby nie było bólu dupy. Niech dwie osoby.
Bartek, robisz to lewo?
Do prawego, do... Ja już jestem lewym.
O, spoko.
Okej.
Ludzie, ogarnijcie to.
Dobra.
Bo ja już wszystkie taski zrobię.
Dobra, szybko idźcie tam zrobić emergency meeting. W ogóle mi na chwilę do pokoju wbili.
Emergency meeting. No i dziękuję bardzo. Tylko nie mówcie, że serio Szymona nie klikniecie, bo...
Zamknij się.
Pierdalaj ode mnie, Wiktor.
Ja bym na Moraty się zagłosował faktycznie.
Bo ty właśnie wyjawiasz ich ten.
Nie no, na Szymka. Ale zamknij tam mordę zdychnięta.
Ale ja... Nie mów, że to się
Jak to jest Morata, to ja
Na siebie, Szymek, na
serio stanie.
wychodzę.
siebie.
Wychodzę.
Nie mówcie, że serio.
Już na siebie zagłosuj, już nas nie wkurzaj.
Ja was nie wkurzam.
Takie Bartek na Moratę i Morata <laughs> upasami postaw.
Chły, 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 chły.
Co?
No chyba dobrze trafiliście.
No głosuj.
No wygraliście, panowie.
Mówiłem, że Szymek wchodził do Wiktora.
No dobra, zrozumieliśmy, Morata nie.
Nie wchodził do...